Legenda głosi, że w Amazonii rośnie drzewo o niezwykłych zdolnościach leczniczych. A ten grot jest do niego kluczem.
Zatrzymać ją!
Dzień dobry, a chciałam tylko powiedzieć, że to się walało po podłodze. To gdzie was wysyłają?
Ze wszystkich rejsów wycieczkowych po Amazonce ten jest bez dwóch zdań najtańszy. Ale emocji co niemiara. Lecę, uwaga na głowy. Padnij! Rabusie. Tubylcy. Proszę państwa, oto chwila, na którą wszyscy czekali. Królewski wodospad. Ósmy cud świata, nie wiesz?
Płyniemy w górę rzeki do Lagrimas de Cristal. Musimy załatwić łódź. Rusz się! Puk, puk!
Zamknięte.
Chcieliśmy z bratem wykupić rejs po rzece.
Nie ma mnie.
Cena nie gra roli.
Paniusia wierzy w legendy, to chyba w klątwy też, nie? Będziesz błagać, żebym zawrócił.
Z przyjemnością cię rozczaruję.
Dotrzecie żywi? 10 tysiaków. Jak martwi, to wtedy 15.
Dlaczego jak martwi, to drożej?
Bo trupy trzeba dźwigać, a mnie bolą plecy. No to się zaczyna.
Rany, nie chciałam, przepraszam.
To nic, już bym złamany.
Nie umiem pływać.
Nie umiesz pływać i wypuszczasz się w rejs? Cena właśnie wzrosła.
Wyprawa do dżungli.
Dokładnie jak w legendzie.